Pani Beato, jesteśmy po Pani pierwszym wejściu na Sylwestrze Polsatu. Jak się Pani czuje po zejściu ze sceny na świeżo?
Ja się czuję bardzo dobrze, bo fajna publiczność, która zna nasze hity i taka żywiołowa. Ja również, tak jak mam nadzieję widzieliście, pełna energii i szczęścia z tego powodu, że mogę dla was śpiewać i w ogóle, <laughs> że zamykam już ten rok, który dla mnie był trudny. Rozpocznie się nowy rok, który będzie, mam nadzieję, super szczęśliwy. Nie tylko dla mnie, ale przede wszystkim dla was również, kochani.
Właśnie przeczytałam pierwsze komentarze po Pani występie. Internauci są zachwyceni Pani formą, tym jak Pani wystąpiła i czekają na więcej. Jakie to uczucie tyle lat być na scenie i takie zbierać ciągle pochlebne komentarze?
Wiesz, staram się, przede wszystkim robię to dla siebie, żeby dobrze, fajnie wyglądać, bo to jest mój zawód, ale też jestem kobietą, więc sama wiesz, <laughs> musimy o siebie dbać, a już <clears throat> przez tyle lat będąc na scenie, to jest raczej dla mnie, powiedzmy, no bardzo ważne w ten sposób powiem. Ja się po prostu cieszę, że po tej chorobie szybko jakby wróciłam do formy. Może jeszcze to nie jest ta ostateczna, ale cieszę się, że wam się podobało i zrobię wszystko, naprawdę wszystko, bo muzykę kocham, swój zawód kocham, więc zrobię wszystko, żeby było coraz lepiej i żeby was zaskakiwać. Mam nadzieję, że tym koncertem w Łodzi, o którym pewnie słyszeliście, nie wszyscy byliście, więc mam nadzieję, że ten koncert się w przyszłym roku jakiś tam jeszcze odbędzie i że zobaczycie również Beatę, totalnie inną Beatę, która was stara się zaskakiwać.
No właśnie, a skąd był Pani pomysł na taką kreację?
A wiesz co, jest to kreacja, nie wiem, <laughs> Jasek się nazywa chłopak fajny taki, który właśnie wymyśla, sam projektuje i tworzy. Chciałam, żeby to był trochę inny kolor, wiesz, już tych, przepraszam, to masz piękne futerko, ale chciałam <laughs> po prostu, żeby troszeczkę wnieść i koloru. I druga kreacja też będzie w kolorze. Mam nadzieję, że te kolory będą modne w przyszłym roku. W przyszłym. <laughs> To fajnie brzmi, nie?
W takim razie tak, czekamy na kolejną kreację i też pytanie do Pani, jakie ma Pani postanowienia, plany na przyszły rok, bo wspominała Pani, że ten teraźniejszy rok jeszcze był dla Pani trudny.
W przyszłym roku. Tak, no był trudny, więc powiedziałam, że ja życzę sobie zdrowia <laughs> przede wszystkim, bo jak się ma zdrowie, to można planować, można marzyć i realizować te marzenia. Więc jest tam kilka takich muzycznych perełek, które chciałabym zrobić, projektów muzycznych. No i mam nadzieję, że uda mi się powtórzyć ten koncert House of Beata. Mam nadzieję, że zrobię to w Warszawie, mojej kochanej, że tam zagram.
Może na Narodowym?
No nie wiem, <laughs> to już od was zależy, ale musicie najpierw zrozumieć, na czym polega ten koncert i przyjść zobaczyć, bo ci ludzie, którzy byli właśnie, to byli bardzo zaskoczeni. I teraz już wiedzą, Co to za koncert, co to za projekt muzyczny, więc jestem strasznie taka, wiesz, szczęśliwa, że mogłam to zrobić. Był dwukrotnie jakby odwoływany. Najpierw pandemia, później moja choroba i udał się. Było cudownie. Czuję się po prostu spełniona.
To właśnie tego pani życzymy, zdrowia i spełnienia wszystkich marzeń.
Ja tobie i państwu oczywiście życzę naprawdę spełnienia i zdrowia, żebyście mogli marzyć i spełniać swoje marzenia. O. I to nie są wcale takie po prostu pospolite życzenia, bo możecie mi zaufać, że zdrowie jest najważniejsze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.